Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam spodnie robocze marki Fristads. Spodnie robocze, aczkolwiek nie są to spodnie monterskie typowo. Są to spodnie serwisowe, określone mianem spodni serwisowych. Czym to się różni? Ogólnie spodnie, które są bardziej proste, nie mają worków kieszeniowych zewnętrznych, nie mają miejsca na nóż, metrówkę, ołówki są w innym miejscu, nie na kieszeni tej bocznej, która jest normalnie na metrówkę. I nie mamy miejsca na nakolanniki, czyli nie wrzucimy tutaj ochrony kolan gdzieś tam do środka, do spodni. Serwisant ma troszeczkę inny charakter pracy. Najczęściej chłop potrzebuje przejść, przejechać gdzieś tam w miejsce, w którym będzie pracował, więc albo wycieczka, czyli spodnie muszą być wygodne, funkcjonalne, albo jedzie autem czasami dość długo i te spodnie też w tej podróży muszą być wygodne i muszą się fajnie sprawdzać. W tym przypadku akurat te spodnie, które widzicie, są mega wygodne. Jak dla mnie, mogę zaświadczyć, jeździłem i autem, i rowerem, i na wycieczkach w górach, i na co dzień, i w warsztacie, i w pracy też byłem kilka razy. Sprawdziłem, przetestowałem spodnie bardzo fajne, fajnie się sprawdzają, rewelacyjne pod względem wygody, funkcjonalności i tak dalej. Aczkolwiek mówimy o spodniach serwisowych, czyli miliona zewnętrznych kieszeni na nich nie ma. Krótko mówiąc, tkanina zasadnicza. Jest to tkanina, która jest raczej gęsto tkana, taka dość mocna, gęsto tkana tkanina, szybko schnąca. Tej tkaniny jest więcej na tych spodniach. Ona jest w żaden sposób nieelastyczna, nie naciąga się. Natomiast mamy dwa miejsca na tych spodniach, dwa panele elastyczne. W obrębie kolana tu jeszcze są zaszewki, czyli to jest uwypuklone, ale bardzo elastyczne. I do tego cały ten tylnia część, tylni panel, który jest prawie od pasa do kolana na całym udzie z tyłu. Niesamowicie fajnie się to sprawdza. Ta duża część elastycznego materiału, po pierwsze to jest wygodne, on się świetnie układa na przykład w podróży, jak się siedzi cały dzień, na przykład w samochodzie trzeba gdzieś jechać daleko, jak i również przy schylaniu, kucaniu, chodzeniu, spinaniu się i tak dalej. Zupełnie te spodnie nie krępują ruchów. Przednia część tego panela elastycznego wchodzi jeszcze trochę do kroku tutaj, więc też delikatnie poprawia komfort, jeżeli chodzi tutaj o podnoszenie nogi, spinanie się i tak dalej. Ten materiał, który jest nieelastyczny, raczej nie wpływa tutaj na jakieś ograniczenia, jakieś, nie wiem, w poruszaniu się albo jakiś dyskomfort w tych spodniach, co nie? Dobra, kieszenie. Dwie kieszenie przednie. Jak widzicie, są to dość duże kieszenie, wygodne. Worki kieszeniowe uszyte z też takiego płótna, powiedziałbym, ale dość grubego. Prawa kieszeń dodatkowo ma jeszcze tutaj zamek i tak naprawdę worek kieszeniowy jest uszyty z trzech warstw. Czyli te rzeczy, które wrzucicie tutaj, to jest ten sam worek kieszeniowy, ale będą oddzielone od tych, które macie w przedniej kieszeni normalnie. Bardzo fajny zabieg, niewiele, a bardzo ciekawa taka funkcjonalność tych spodni, tej przedniej kieszeni prawej.
Tylne kieszenie również zamykane na zamek. Tutaj jest ten panel elastyczny, więc zewnętrzne kieszenie kompletnie by się nie sprawdziły. Mamy kieszeń wewnętrzną, po dwóch stronach zapinana na zamek. Widzicie, to się tam bardzo naciąga, nie? Na spokojnie, nawet jak jakiś duży portfel albo napchacie tam jakichś dziwnych rzeczy, to się wszystko tutaj naciąga i jest bardzo wygodne cały czas, nawet jak ta kieszeń jest wypchana. Dobra, boczne kieszenie w tych spodniach są przeniesione na uda, do przodu. Czyli są to kieszenie przednie, tak jakby. Zamykane na rzep, klapka na rzep i kieszeń uszyta od zewnątrz w taki przestrzenny sposób. Spoko, coś tam można napchać do tej kieszeni i to skutkuje tym, że one są z przodu, skutkuje to tym, że nie obwisają bardzo. Coś tam zawsze gdzieś te rzeczy spadną na bok, obciążą trochę tą kieszeń z boku, ale nie jest to typowo boczna kieszeń, która będzie wisiała gdzieś tam w samochodzie, będzie denerwować i tak dalej. Raczej te rzeczy będą leżały na udzie, u góry. Fajny temat. Na prawej nogawce kieszeń troszeczkę bardziej rozbudowana. No, kieszeń główna tutaj też uszyta przestrzennie i potem na wierzchu mamy doszytą jeszcze kieszonkę na telefon niby, aczkolwiek te wielkie telefony tutaj mają problem. Bardzo ciasno, jakiś tam duży, ale wielki w obudowie ma problem. Wtedy najlepiej korzystać z tej głównej kieszeni tutaj dużej. Jak widzicie, mam tutaj dwa ołówki. Te ołówki przechodzą przez klapkę, tu są uszyte takie wloty i w środku mamy dwie wąskie kieszonki. A dzięki temu możecie wrzucić dwa wąskie narzędzia, zorganizować je, oddzielić od tego, co tam jest w środku i mieć je pod ręką. Długopis, ołówek, śrubokręt jakiś przy serwisie, najczęściej te śrubokręciki różne tam są potrzebne. Dobra, ostatnią ciekawą rzeczą w tych spodniach jest podwinięcie, które jest tutaj wyposażone, to jest uszyte w formie tunelu, wyposażonego w gumkę i stoper. Czyli dół nogawki można zwężyć, dopasować sobie, docisnąć tam powiedzmy do nogi nawet, jeżeli trzeba. Czasami spodnie macie za długie, jeżeli ściągniecie but, wpadają pod piętę, te nie będą wpadały, bo sobie tam troszeczkę ściągniecie. Albo jak jest ciepło, nie wiem, idzie gość przez fabrykę jakąś i ma tam, nie wiem, 20 minut spacerku, a jest lato, jest w stanie sobie te spodnie podciągnąć. To się sprawdza doskonale w górach i na rowerze też. Jak jest ciepło, podciągamy spodnie i to fajnie wygląda. Nie jest jakoś tam, nie wiem, nazwijane, bo ta tkanina się fajnie układa. Ona nie jest bardzo gruba, nie denerwuje tutaj, nie przeszkadza nawet. Jest ok. Bardzo lubię te spodnie i bardzo lubię z nich korzystać właśnie na co dzień. Mimo tego, że to są spodnie robocze, to taki styl roboczy ja na co dzień preferuję i używam tych spodni bardzo dużo na co dzień.
Na rowerze, na wycieczki, do lasu, do sklepu, przy załatwianiu spraw jakiejś tam organizacji i tak dalej. W pracy też przetestowane, ale przez to, że nie mogę tutaj wrzucić na przykład nakolaników, tych wkładek ochronnych na kolana, albo noża i tak dalej, mniej używam tych spodni w pracy. Zostawiam je na tematy warsztatowe i takie używanie na co dzień. Jeżeli macie takie spodnie, dajcie znać pod filmem, jak to się u Was sprawdza, jak z wytrzymałością, jak z funkcjonalnością dla Was, jak używacie tych spodni. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.